Dwóch ludzi, Paweł i Sylas, w imię Boga, w imię Jezusa, siedzący w więzieniu, uczynili Jezusa obecnym, nie? Z całą Jego mocą. I to, co niewątpliwie uderza w tym tekście, to to, to że tych dwóch apostołów w Panu Bogu, którego przywołują swoją modlitwą, tych dwóch apostołów czuje się wolnymi ludźmi. Siedzą zamknięci w wewnętrznym lochu, zakuci w dyby, ale kiedy się modlą i przywołują Boga, to są tak wolni, że strażnik, który ich pilnuje, zaczyna im zazdrościć. Jest bardzo ciekawe, że kiedy ich wyprowadził już z tego lochu na zewnątrz, to ich się pyta: panowie, co mam uczynić, żeby być zbawionym, to znaczy, żeby być wyzwolonym, żeby być uwolnionym. Co ja mam uczynić, żeby być uwolnionym? Nie. Strażnik więzienia się pyta. Tych, którzy siedzieli w więzieniu. On się ich pyta, co ja mam zrobić, żeby być tak wolnym jak wy. Przedziwne to jest, nie? Przedziwne. Ale to, to bardzo nam pięknie pokazuje, że to miejsce, w którym jesteśmy i każda świątynia, nie? Każde miejsce, które, w którym chcemy się modlić i przez tę modlitwę chcemy się otwierać na obecność Pana Boga, na Jego działanie, na Jego moc, nie? To ta, każde takie miejsce czyni nas wolnymi. Także ludzie z zewnątrz patrzą, mogą nawet nic z tego nie rozumieć, ale zaczynają nam zazdrościć, pytają się, jak, w jaki sposób człowiek staje się tak wewnętrznie wolny.